Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Tradycyjnie witam serdecznie we wtorek, między innymi z najzdrowszego sklepu taoria kropka p l przy ulicy Orzeszkowej. Chciałbym kilka zdań tak podpowiedzieć o ekonomii korzystania z natury. Otóż zapewne Państwo orientują się doskonale, jak to wygląda z tym, że spore grupy ludzi biegają wręcz, no może biegają, trochę przesadziłem, ale śmigają sobie do aptek. One są niezbędne, potrzebne niejednokrotnie, ale biegają i wydają nam trzysta, czterysta, pięćset złotych miesięcznie, dwieście to już jest taka rzadkość, prawda, czyli sporą część emerytury, nie tylko zresztą. No i konsekwencje są tego takie, że cały czas się leczą, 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 leczą. I jest to dosyć droga zabawa. Stąd też może warto przekierować swoje myślenie, swoje spojrzenie na chwilę, w której możemy spokojnie sięgnąć po to, co dała nam natura. I w konsekwencji zrobić taką bardzo prostą kalkulację, bo raptem się okazuje, że wielu naszych wspaniałych, rewelacyjnych klientów, którzy widzą to światełko w tunelu zdrowia, raptem się okazuje, że przychodzą, uzyskują informacje, konsultacje, prawda, dobieramy, wspieramy, podpowiadamy, czasami przychodzą już gotowi, bo potrzebują to, to, to i tamto, prawda, i raptem się okazuje, że w perspektywie ilość finansów, które gdzieś są wydawane właśnie na to leczę się, leczę się, leczę się, leczę się, leczę się, leczę się, jak echo się to powtarza, jest diametralnie, zmniej, diametralnie zmniejszająca się, zmniejszająca, zmniejszająca. I co ciekawe, nie ma tu specjalnie wiek znaczenia. No oczywiście wiadomo, że jak ktoś ma tych wiosen już powiedzmy sobie jest tak zwanej według nomenklatury naszych włodarzy, prawda, tych, którzy tam eksperci od maseczek między innymi, to według włodarzy zdecydowanie, że tak się wyrażę, powinniśmy absolutnie odwiedzać i ponosić koszty. Ale w którymś momencie, tak jak wspominałem wcześniej, raptem się okazuje, że nasze, nasze wydatki diametralnie maleją, maleją, maleją. I tak jak mówimy tutaj, mówiłem o tej grupie wiekowej, otóż wiadomo, że troszkę, jeśli ktoś tam czterdzieści, pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt lat pracował na to, żeby ten jednak stan chorobowy w jego organizmie był dosyć mocno zaawansowany, więc troszkę dłużej trzeba na to przede wszystkim poukładać w głowie, aby w tej głowie między innymi się poukładało na tyle, że hej, no przecież moje babcie, moje prababcie głównie korzystały z natury i to całkiem fajne efekty dawało, prawda? I nie były to jakieś kosztowne rzeczy. A kobiety, prawda, ten clue tak naprawdę życia na ziemi, tak, tak, drodzy Państwo, Zdecydowanie tak. To właśnie poszła w pole, urodziła, prawda, i dziecko zdrowe, ale wszystko w naturze. W naturze leczenie, jeśli mogę użyć takiego słowa, może bardziej uzdrawianie, powrót do homeostazy czy utrzymywanie homeostazy to jest natura. Korzystanie z natury, z tych naturalnych rzeczy, to zrozumienie daje kons- kolosalne konsekwencje e, schodzenia z kosztami utrzymywania stanu zdrowia, a nie płacenie za utrzymywanie stanu choroby. Stąd też tym bardziej zapraszam do naszego najzdrowszego sklepu taoria kropka p l, do medycyny zdrowia, której jesteśmy absolutnymi propagatorami. Dlaczego medycyny zdrowia? Bo zawiera w sobie wszystkie mechanizmy od ajurwedy poprzez medycynę słowiańską, tą klasyczną, akademicką, chińską, prawda? Po prostu medycyna zdrowia. I właśnie ta medycyna zdrowia, biogabinet kropka e u, najzdrowszy sklep, z naszego punktu widzenia są tymi wartościami, z których warto absolutnie skorzystać. No i w konsekwencji oczywiście nie ponosić horrendalnych kosztów utrzymania choroby, a zminimalizować koszty celem bycia i utrzymania zdrowia, homeostazy. Baw się dobrze, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania, najzdrowszy sklep taoria kropka p l, medycyna zdrowia biogabinet kropka e u i my, mistrzowie bioenergoterapii, Elżbieta i Szymon Spolankiewicz. Do miłego.